Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Arkadikuss. Jak się macie, moi drodzy? Wybaczcie, że no dzisiaj w takiej trochę też pogniecionej, ale hej, białej koszuli, jakby nie patrzeć. Wróciłem z sądu, ale nie w swojej jeszcze sprawie. Tam po prostu kolega się rozwodził, więc to jeszcze nie ten moment, to jeszcze nie ta rozprawa, na którą pewnie wielu z Was czeka, ale po prostu też organizacyjnie mówię, że no z tego powodu, że właśnie było to, że cały dzień tam zmarnowałem, dodatkowo jutro wyprawiane są urodziny najmłodszej córki i wiadomo, przygotowywanie jedzenia i tak dalej, no to w tym tygodniu gamingowy przegląd tygodnia się nie pokaże, najwyżej w przyszłym tygodniu zrobimy taki podwójny odcinek, czyli podsumowanie dwóch ostatnich tygodni, bo powiem Wam szczerze, że ten gamingowy przegląd tygodnia mi się całkiem fajnie nagrywa, tak po prostu sobie gadając, po prostu z przygotowanymi tematami gdzieś na liście, ale bez żadnego scenariusza i po prostu mówić to, co ślina na język przyniesie, jest naprawdę ciekawym, przyjemnym doświadczeniem, trochę mi się radio przypomina, więc po prostu w tym tygodniu nie ma, wybaczcie, będą inne materiały, będą skróty ze streamu, trochę tematów było, ale GPT akurat nie będzie. No ale czas wrócić do tematu.
Partnerem kanału jest Tilt, gdzie znajdziesz oficjalny merch 11-bit Studios z kodem GRIFTER 5% taniej. Partnerem kanału jest HOLY. Wypróbuj HOLY Iced Tea z kodem Arkadikuss 10% zniżki.
Jeżeli chodzi o zakupy lub przejęcia, no to rok 2025 na pewno będzie kojarzony najmocniej z wykupem Electronic Arts. Ale na innych frontach no również się dzieje, to nie jest jedyna wykupiona firma, bo oto mijający tydzień przyniósł nam tak naprawdę dwie historie pokazujące, jak bardzo różne filozofie prowadzą dziś jedni z największych graczy giereczkowej branży. Z jednej strony mamy Nintendo, spokojne, przewidywalne, raczej unikające głośnych przejęć, a z drugiej Embracer, holding, który jeszcze niedawno kupował wszystko, co mu tylko wpadło w ręce, a dziś próbuje utrzymać swoje imperium w ryzach, wyprzedając kolejne studia. W czwartek w sieci pojawiła się wiadomość o wbrew pozorom sporym znaczeniu, bo Nintendo ogłosiło, że przejmuje, uwaga, Bandai Namco Studios Singapore, które po sfinalizowaniu transakcji zostanie przemianowane na Nintendo Studios Singapore PTE Ltd. Jest to tak naprawdę rzadki przypadek, no bo musicie wiedzieć, że Nintendo prawie w ogóle nie kupuje zespołów deweloperskich. Wielkie N woli stawiać na wieloletnie współpracę z określonymi studiami oraz taki organiczny rozwój swoich ekip. A gdy już zdecyduje się na zakupy, to można być pewnym, że decyzja Jest wyjątkowo przemyślana, a przejmowany zespół już zna kulturę pracy Nintendo, współpracował z Wielkim N wcześniej, no oraz też wykazał się w trakcie tej współpracy. To nie jest tak, że po prostu biorą kogoś z łapanki. No i wykazał się w tej współpracy, dostarczając finalnie produkty bez większych potknięć. Ma swoje standardy, te wielkie N. Co prawda na wielkie N można pluć z wielu powodów, ale faktycznie ma te swoje standardy, które stara się utrzymywać. Singapurski oddział Bandai Namco spełniał te wymagania. Studio współtworzyło ważne projekty Nintendo, takie jak Splatoon 3 czy New Pokémon Snap, przepraszam. A według doniesień to właśnie Bandai Namco Singapore miało pracować nad Metroid Prime 4, zanim projekt trafił do Retro Studios. To przejęcie oznacza jedno. Nintendo nie tylko zwiększa swoje moce produkcyjne, ale też chce w pełni zabezpieczyć sobie talenty z Azji Południowo-Wschodniej przed debiutem kolejnej generacji konsol. Tak jakby Japończycy chcieli niejako zaklepać sprawdzony zespół, zanim Sony pokaże choćby zajawkę PlayStation 6. A to też znaczy to, że Big N mocno patrzy w przyszłość i woli się zabezpieczyć. Aha, no i jeszcze też warto dodać, że współpraca pomiędzy Nintendo i Bandai Namco trwa od dawna, bo mowa tu chociażby o takich właśnie tytułach jak Super Smash Bros. Ultimate czy Pokémon Tournament. A teraz przejdźmy sobie do drugiej części dzisiejszego newsa, no bo oto Embracer ogłosił, iż sprzedał studia Arc Games, no czyli wydawca serii Remnant, oraz Cryptic Studios, czyli twórców MMO takich jak Neverwinter czy Star Trek Online. Oba zespoły trafiły do firmy Project Golden Ark, założonego przez szefostwo Arc Games. No i warto powiedzieć, że kasę na wykup, czyli około 30 milionów dolarów, wyłożył chiński wydawca XD Inc., specjalizujący się w tytułach mobilkowych. No i tutaj warto nadmienić, że Embracer zostawił sobie prawa wydawnicze do serii Remnant. Tyle dobrego. A jest to tylko fragment większej układanki, bo w ostatnich latach Embracer zmuszony był pozbyć się chociażby Gearbox Entertainment i Saber Interactive. A jeszcze całkiem niedawno firma kupowała na potęgę, przejmując m.in. Crystal Dynamics, Eidos Montreal, Square Enix Montreal oraz prawa do marki The Lord of the Rings. Plan Embracera był jasny. Firma chciała stworzyć potężne gamingowe konsorcjum i prawie się udało. Więc no, dlaczego to się wszystko posypało i teraz jest to wyprzedawane? No bo Embracer przeinwestował ponad miarę. Tak jak wspomniałem, firma kupowała co jej tylko wpadło w ręce. No i tak, no fajnie to wygląda w serwisach branżowych albo na LinkedInie, no bo wiecie, tak szybko się rozwijamy, bierzcie z nas przykład.
No ale jednak trzeba mieć jakiś umiar. I do skutku nie doszedł też gigantyczny deal pomiędzy Embracer a Savvy Games Group, czyli PIF, o którym też wspominaliśmy ostatnio. W 2022 roku Savvy wykupiło ponad 8% akcji Embracera o wartości miliarda dolarów. W 2023 roku Saudowie mieli również podpisać ze Szwedami drugą umowę i mowa była o kolejnych 2 miliardach zielonych, ale no po kilku miesiącach rozmów negocjacje zostały zerwane. No, nie pykło. Wiele projektów, nad którymi pracowały studia należące do Embracera, zwyczajnie nie spełniły oczekiwań finansowych. Tak to jest, kiedy bierze się jak leci, a nie tak, jak robi to właśnie Big N sprawdzonych współpracowników. No i tutaj właśnie doskonałymi przykładami mogą być totalnie niedopracowane Killing Floor 3 oraz równie niedopracowany remake Saints Row, będący Saints Row tylko z nazwy, zresztą o tym też gadaliśmy jakiś czas temu, przeznaczony dla mitycznego, współczesnego odbiorcy. O jej kolejny przykład, kiedy się to nie udało i no najwyraźniej ten współczesny odbiorca jeszcze się nie urodził. Jak mi przykro. Do tego jeszcze trzeba dodać koszty organizacyjne, które zwyczajnie eksplodowały, bo Embracer miał i dalej ma wiele zespołów, COVID się skończył, a ludziom zaczęto kazać wracać do biur, zatem koszty po prostu rosły. To jest znowu pokłosie tego zatrudniania ponad miarę w czasach COVID-u. Z każdym nowo zakupionym studiem te koszta jeszcze bardziej wchodziły do góry. I teraz tak to podsumowując, to Nintendo kontra Embracer to można porównać do dwóch światów, bo gołym okiem widać właśnie różnicę w strategii obu gigantów. Nintendo nie robi częstych oraz dużych zakupów, no w dodatku nie strzela też w ciemno, bo przyjmuje pod swoje skrzydła partnerów, z którymi współpracowało latami, a to wszystko dowodzi, że Wielkie N stara się inwestować rozważnie, wie, że pieniądz ma znaczenie. Z kolei Embracer zachowywał się jak taka typowa zakupoholiczka, która dostała do łapy kartę kredytową bez limitu i po prostu poszła w tango. Szwedzkie konsorcjum jeszcze niedawno kupowało wszystko, wszystko jak leci i cel był ambitny i na papierze wyglądał ciekawie, bo miał to być mega holding z ambicjami oraz potencjałem, aby stawić czoła no Microsoftowi, który robił to samo, oraz Sony, który też robił to samo, ale z troszeczkę mniejszym przytupem. No ale szefostwo przeszacowało swoje możliwości, więc dziś sprzedaje co tylko da się sprzedać. No bo mamy tu dowód takiego po prostu strategicznego myślenia we wykonaniu Nintendo oraz no, prezentowany przez Embracer chaos wywołany zakupowym amokiem. No bo nie liczy się liczba przejęć, a zdolność do stabilnego, długofalowego rozwoju. I to jest kolejny kamyczek w tej dyskusji, którą ja co jakiś czas poruszam, Kiedy zastanawiamy się nad tym, czy ten gaming będzie za kilka lat wyglądał tak jak teraz, kiedy to przez ostatnie powiedzmy 5, 6, 7 lat trwało wielkie skupowanie firm, mniejszych firm, mniejszych studiów deweloperskich pod wielkie holdingi. Mówimy właśnie tutaj o Sony, mówimy tutaj o Microsoftie. No teraz też można powiedzieć troszeczkę o Embracer oraz o Nintendo. No i to niestety nie działa. Wydaje mi się, że te takie zakupy, które były toczone wtedy, no dla nas graczy koniec końców wyglądają bardzo źle. Gaming robi się przez to gorszy. No i tutaj widzimy, że podejście w stylu właśnie Nintendo, że nie ile się da i co tylko się da, co na drzewo nie ucieka, to kupić, ale właśnie kupić tych, którzy są wypracowani, z którymi wiemy jak pracować, którzy mają już portfolio dobrych gier, to wtedy to oddaje. A Embracer właśnie przekonał się, jako mimo wszystko taki holding mniejszy od Microsoftu i Sony, że jednak brać co popadnie, to się nie opłaca. Kolejny kamyczek troszeczkę rzucający w stronę mojej racji. Tutaj jeszcze raz zapytam was, co o tym sądzicie, moi drodzy. Czy według was faktycznie takie wykupywanie to był dobry ruch, zabezpieczający pracowników? No bo mi się wydaje, że akurat nie bardzo zostali oni zabezpieczeni, tym bardziej, że czytamy w tym roku, to jest w ogóle jakaś już prawdziwa epidemia dżumy, tylko że takiej zwolnieniowej, jeżeli chodzi o branżę gier. I jeszcze raz powtarzam, tak jak zawsze, żaden zawód nie jest święty i każdy może zostać wywalony, szczególnie jeżeli nie dowozi zadaniowo. A oczywiście to dotyczy całych zespołów niestety, bo w takich studiach deweloperskich mimo wszystko odpowiedzialność jest zbiorowa. No tak to wygląda, taka jest rzeczywistość, ale to też nie są tylko jedyne zawody, które tak to odnoszą. Po prostu jeżeli jakaś firma no nie zarabia, nawet przez złe decyzje gdzieś prezesów, dyrektorów i tak dalej, no to cała firma leci, choćby się chciało zachować tych dobrych pracowników. No i czasami też zdarzają się pracownicy, którzy zwyczajnie zasługują na to zwolnienie, no ale jednak takie wielkie przejęcia nikogo przed niczym nie zabezpieczyły, a według mnie, tak jak mówiłem, pogorszyły gaming. I właśnie jeszcze raz powtarzam pytanie do Was, bo ja tutaj w zasadzie wypowiedziałem się zamiast Was, co o tym, moi drodzy, sądzicie? O tym zjawisku wykupywania i czy to faktycznie działa. Co działa, to na pewno HOLY, moi drodzy, bo dostałem ostatnio paczuchę i otwierałem to zresztą na streamie i próbowaliśmy. Ja powiedziałem, żebyście wy zdecydowali, co próbujemy i próbowaliśmy to. To się nazywa co prawda Frost Fox, ale wy to nazwaliście po swojemu, czyli ten blizzardowy smak. Jest to smak lodowego cukierka. I ja wam powiem szczerze, bo to jeszcze raz powtarzam, wy wybraliście i bałem się, że to będzie Bardzo plastikowo smakowało, ale okazało się, że nie, że to faktycznie smakuje tak, jakbyście wzięli te takie no, standardowe lodowe cukierki, wsadzili sobie w gębę i pociumkali je sobie i dokładnie tak to smakuje, tak więc polecam, jakby co, Frosty Fox. Całą resztę nowych smaków będziemy testować na kolejnych streamach. Polecam serdecznie. Pamiętajcie, że na Holy z kodem arkadikuss 10% taniej, a dodatkowo trwa Black Week, więc są dodatkowe promocja. Wydając odpowiednią kwotę, dostajecie również gadżety, jak na przykład bluza za wydanie 280 zł. Zapraszam. I tutaj, moi drodzy, musicie też pamiętać o drugim partnerze tego kanału, czyli Tilt. I tutaj już nieraz zapowiadałem o dodatkowych, teraz nowych takich eventowych gadżetach, które można sobie sprawić. I pierwszy to jest po prostu zwyczajnie Mystery Box, więc co w nim jest? O, cisza, nie wiadomo. I tam z kolei ten Mystery Box teraz z kodem BW30, bo jest Black Week, czyli Black Week 30, BW30, możecie taki Mystery Box kupić właśnie 30% taniej, ale tak samo pamiętacie tą koszulkę, co wam pokazywałem, Mimika z podpisem Trust Issues, no to właśnie teraz, o, tak widać. Są też takie na przykład etui, które można sobie jak najbardziej zamówić na telefon. Dobieramy odpowiedni model, podajemy swój telefon i możemy sobie takie etui między innymi zamówić. Tak więc u mnie takie etui już jest na telefonie, bo jest genialne. W ogóle ten naprawdę pomysł <laughs> na grafikę jest bardzo dobry i tam Was też zapraszam. Tilt.pl z kodem BW30 również etui dostaniecie taniej, a z kolei jeżeli zdecydujecie się na inne zakupy, czyli podkładki, maty, workoplecaki, bluzy, t-shirty i tak dalej, to tam z kolei możecie wpisać kod GRIFTER, 5% ceny w dół. I to wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Przypominam, że tak jak mówiłem, nie będzie w tym tygodniu gamingowego przeglądu tygodnia zwyczajnie, bo się nie wyrobię, bo się zgrało wiele rzeczy naraz, tak więc no ja już po prostu nie wyrobię. Zdradzę wam sekret, dlaczego się też nie wyrobię, bo ja też każdemu dzieciakowi na zbliżający się roczek robię takie pamiątkowe filmy, tam każdy miesiąc rozwoju, co tam robili, pierwsze kroki, a tu gdzieś zasypia dzieciak. Wiecie, tak pamiątkowo na początku dla nas, potem kiedyś może jak będą się żenić czy coś, no to w ramach prezentu mam nadzieję, że uda mi się takie filmiki robić na roczek. No już teraz trzeci, już będzie koniec filmów na roczek, bo już więcej dzieci to nie planuję. I potem może gdzieś tam na osiemnastkę się uda dozbierać jeszcze inne filmy i się też da skleić taką kompilację. Takie o, archiwum, wiecie, prywatne i po prostu no muszę to skleić, chcę to skleić, więc tym też się zajmę, a poza tym wiadomo roczek, no to gotowanie, przygotowywanie, a tu jedź po ciasto, a tu jedź po zakupy, wiadomo jak to jest, no masakra. No i ten piątek w sądzie to już mnie totalnie zniszczył, dopiero po godzinie tam 13, 14 czy 15, już nie pamiętam o której dokładnie, no po prostu wróciłem, więc wziąć się za to wszystko by po prostu nie dało. Dziękuję wam za uwagę, moi drodzy.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!